Cześć i czołem, druga część drugiego filmiku. Teraz grunt. A jeszcze mam tutaj, ciągle zapominam coś. Ołów od 0,10 gram do pół grama. To. No i tutaj taki dodatkowy, to za pierwszym razem, zanim miałem tak ołów, to tak sobie pakowałem. Tutaj są kulki ołowiane, różne, pełno ich tu jest. Nie chce mi się tego robić. Tu w takim pudełku mam to świetliki. Mam dwa dzwonki spakowane razem, żeby mi nie latały. Tu mam takie większy ołów na grunt. No, na grunt. I teraz mam ja sprężynę i koszyczek zanętowy. To sprężyna to jak się mają, się daje do zanęty, tłumaczę jakby kto nie wiedział, do zanęty się ją zasypuje, później się bierze w garść, jakby się chciało z prostej walnąć i się zagniata i tak do koszyczka to się on otwórz. Się on otwiera, się wsypuje, zamyka. On ma o takie dziurki małe. A zanęta po tak 10 minutek wylatuje. Albo więcej. Teraz tak, nożyczki takie mniejsze mam. Żeby spławik czy kotwiczkę wyciągnąć, takie obcęgi, kombinerki małe, jak to woli to ująć. Takie o, żeby zdjąć kulki ołowiane, czy przeciąć plecionkę, bo te małe nożyczki to nie tną plecionki za bardzo. I tu mam takie pudełko, to by się wydawało na muchę, to jest na muchę, ale ja sobie coś takiego zrobiłem. Haha! I tak. Tu przy pierwszej tej mam takie małe klamereczki. Tu mam takie silikonowe jakby na spławik takie wkładki. Tu mam znowu na żyłkach haczyki. Tu mam takie większe haczyki, żeby zrobić. No i taki u Chińczyczka zestaw. Mała sprężynka, 7 haczyków.
Jedną wolną. No. Także to coś jeszcze. Może ja to tak. Coś jeszcze. W skrzynce mam jeszcze lampki, trochę plecionki, nóż, trochę cieńszej żyłki. O, ja może pokażę też na bat zestawik. Nie widać. 3-gramowy taki spławiczek. O, już. Co jeszcze? Scyzoryk. A. No, spokój. Skrzynka mi się zaraz przewróci. Taki na grunt ja sobie zaczepiłem na krętliku. Na krętliku ja sobie zaczepiłem taki ciężarek. Dalej idąc. Mam ja w małym pudełku takie. Ja się dowiedziałem, że to są takie, o, takie malutkie na jesień. Dla porównania palec. O, takie na jesień. I otóż to taki mały spławik. Nawet nie wiem, na co to jest. Można pod lodówkę taki malutki, nie wiem, ile on ma. 0, nie, 0,018 gram chyba, nie wiem. Taki malutki sznurek ja pokażę taką małą miarę do, chodź tu. Do, i tak nie widać. Na 1 metr. Taśmę izolacyjną. Jeszcze mam. Jakby kto wiedział, to proszę napisać. Taka mała bombka. Do czego? Ma wylot, tutaj ma takie wgłębienie. Do czego to jest? Bardzo proszę, powiedzcie, napiszcie, a raczej nie powiedzcie, tylko napiszcie w komentarzu, po co taka bombka. To no, link, nie, to linka mówiłem. To. No i to by było na tyle. To moje wszystko. Wszystkiego tego mam tyle, że ze 30 albo 40 wędek bym mógł uzbroić. No. A ja jeszcze zapomniałem takie o, dodatkowo takie, mam jeszcze drugą paczkę schowaną gdzie indziej. Haczyki. Przeróżne haczyki, od najmniejszych do największych. Pełno tych haczyków.
Mam ja tego dziadostwa tyle, że masakra. I mam też taki rozwieracz. Jak ryba ma, to na szczupaka, do szczupaka jest dobre. Po prostu się wsadza mu, tak będzie lepiej. Wsadza mu się w pysk i puszcza się i to się i otwiera pyska. No. I coś jeszcze? Nóż, latarka, plecionka. To. Nie, to było na tyle. No. Wszystko. Pozdrawiam. Połamania kija, ale w przenośni. Bo nikt nie chciał, żeby mu się kij złamał. No, życzę dużych ryb, miło spędzonego czasu z dużymi rybami. No i cześć.